Drodzy bracia i siostry, to Słowo Boże zarówno z Nowego Testamentu, a więc Ewangelia, i to pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju, one są kontynuacją tego, co słyszeliśmy wczoraj. Pan Bóg wybiera ludzi. Wybiera niedoskonałych i nieudolnych. Tak jest zawsze, przez całą historię zbawienia. Także i nas wybrał niedoskonałych i nieudolnych do czynienia tego, do czego nas przewidział. On udoskonala i uzdalnia tych, których powołał, których wybrał. Tak jest z tymi 12, o których tu mowa, których imiona są wymienione. Też po to, bo Pan Bóg powołuje imiennie z każdym z nas. Z każdym chce mieć osobistą, imienną relację. Co więcej, zmieniając, udoskonalając, uzdalniając do misji, zmienia imiona. Nawet jeśli nie zmienia ich zewnętrznie, to zmienia je głęboko, wewnętrznie, bo w Biblii imię oznacza istotę, oznacza misję. Widzimy zresztą, jak w czasach właśnie biblijnych Pan Bóg zmieniał tym najważniejszym postaciom imiona Abrahamowi. Wczoraj słyszeliśmy, jak zmienił imię Jakubowi. Także Pan Jezus zmienił imię Piotrowi, tym najważniejszym, aby też pokazać, że Pan Bóg prowadzi człowieka tak, by przygotować go do misji, by zmienić go wewnętrznie. Wczoraj widzieliśmy, jak głęboko wewnętrznie przemienił Pan Bóg Jakuba, który z kombinatora, spryciarza, człowieka, który dary Boże, inteligencję Pan Bóg wykorzystał inaczej niż był powinien, to znaczy wykorzystywał je oszukując, kombinując, mając takie poczucie mocy dzięki tym darom, które Pan Bóg mu dał i które właśnie, tak jak to jest bardzo często i w naszym przypadku, wykorzystujemy inaczej niż Pan Bóg chce. Ale Pan Bóg, prowadząc człowieka, przemienia go, prowadzi go do właśnie tego, by odkrył, kim naprawdę jest. Tak jak Jakub odkrył, że jest słabym człowiekiem i że jedyna jego moc to uchwycić się Boga, bo te jego kombinacje doprowadziły go do tego, że z jednej strony groziła mu śmierć ze strony jego brata Ezawa, którego oszukał, Ukradł mu pierworództwo. Ezaw postanowił Jakuba zabić, a z drugiej strony też na skutek kombinacji groziła mu śmierć ze strony jego teścia Labana, którego również oszukiwał. Okazał się nawet sprytniejszy od samego Labana. I znalazł się w potrzasku. Pan Bóg ostatecznie walczy z nim, tak jak walczy z nami. Walczy dlatego, że nas kocha, abyśmy odkryli, że to On jest prawdziwą mocą i żeby i nam zmienił Pan Bóg imię wewnętrznie, żebyśmy na siebie spojrzeli inaczej. Mówi Bóg, wczoraj mówił o Jakubie, walczyłeś z ludźmi i zwyciężyłeś. Z ludźmi i z Bogiem i zwyciężyłeś. To zwycięstwo Jakuba jest bardzo dziwne, bo przecież Pan Bóg go sparaliżował poraził go w staw biodrowy, także Jakub nie miał siły, by walczyć. Jego zwycięstwo polegało na tym, że uchwycił się Boga i mówił: nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. I wtedy Pan Bóg, jak wiemy, zmienił mu imię. Nie będziesz się nazywał już Jakub, czyli spryciarz, kombinator, będziesz się nazywał Izrael, czyli mocny Bogiem. I widzimy, jak to czyni Pan Bóg także dzisiaj z synami Jakuba, którzy też, owszem, byli powołani, wybrani jako 12, żeby stanowić początek właśnie całego narodu, 12 pokoleń izraelskich, ale wcale nie byli ludźmi doskonałymi. Ta rodzina była rodziną, można by powiedzieć, nieszczęśliwą, głęboko skłóconą do tego stopnia, że bracia byli gotowi zabić Józefa. I to dzięki interwencji Rubena, o którym dziś słyszeliśmy też, nie zabili go, ale sprzedali go do niewoli. I Pan Bóg także tę rodzinę tych 11 braci stara się doprowadzić do odkrycia tego, kim naprawdę są. Kim są, by poznali smutną prawdę o sobie samych i zarazem by się ostatecznie uchwycili Pana Boga, by zobaczyli, że On jest Panem historii, że On ją prowadzi. I widzimy dzisiaj właśnie to ich doświadczenie niesamowicie przykre, bo Bóg zsyła głód na ówczesną, na ziemię, na Palestynę, także na Egipt, ale wcześniej zadbał już o to, by Józef stał się tym, który Napełnił spichlerze Egiptu zbożem. I ci jego bracia przychodzą, aby zakupić zboże, aby mogli przeżyć. I Józef za natchnieniem Pana Boga daje im poznać, kim są. Widzimy wyznanie jednego z nich, właśnie Rubena, który mówi, to wszystko przyszło na nas z tego powodu, jak potraktowaliśmy naszego brata. Przyszło z tego powodu, jakimi jesteśmy. Wyznaje, przy czym bracia też oczywiście przyznają mu rację, kim tak naprawdę są. Wyznaje ich grzechy. Ta historia będzie się toczyć dalej. Widzimy, że Józef odchodzi od nich, na razie nie pozwala się im poznać, dlatego, żeby poznali samych siebie, zobaczyli właśnie smutną prawdę o nich. Słyszy to wszystko, widzi, jak Pan Bóg działa i płacze nad tą całą sytuacją. Jest tym wzruszony, wstrząśnięty wewnętrznie. Z czasem zobaczymy to dalej w tej historii. Daje się im poznać i mówi i powie im, że za tym wszystkim, za całą tą historią stoi Bóg i że wszystko to przygotował nie tylko, żeby ich uratować zewnętrznie, by mieli czym wykarmić swoje rodziny i siebie samych, ale przede wszystkim, by ich uratować wewnętrznie, bo Pan Bóg ratuje nas wewnętrznie najpierw poprzez to, że daje nam poznać prawdę o nas samych, abyśmy widząc tę naszą słabość, to kim jesteśmy, uchwycili się Jego, oparli się o Niego, o Jego miłosierdzie i nie z siebie samych, nie z Jego darów, które nam dał, czerpali z poczucia własnej wartości i mocy, ale abyśmy czerpali właśnie z Niego i te Jego dary używali, by służyć innym. Tak jak jest mowa, jak Pan Jezus mówi na końcu tej dzisiejszej Ewangelii, aby iść do owiec, które poginęły z domu Izraela i głosić, bliskie jest Królestwo Boże. Jesteśmy powołani przede wszystkim do tego, aby prowadzić do Jezusa Chrystusa naszych braci, którzy poginęli. Jan Paweł II nazwał to nową ewangelizacją. Nowa ewangelizacja czym się różni od ewangelizacji w ogóle? Ewangelizacja to misja, aby przyprowadzić do Chrystusa wszystkich ludzi, pogan także, nieznających Chrystusa. Ale nowa ewangelizacja to ta ewangelizacja, która kieruje się do naszych braci i sióstr, którzy się zagubili i których mamy wokół siebie, także w naszych rodzinach, aby głosić im, być może także doświadczając upokorzeń właśnie Jezusa Chrystusa, nieść im to przesłanie, które jest ratunkiem dla ich życia, bo Pan Bóg i ich prowadzi, tak jak prowadził braci Józefa, ale prowadzi i nas, tak jak prowadził Józefa z kolei, by ogłosił im moc i miłość Pana Boga, by mogli doświadczyć z jednej strony ludzkiego, ale przede wszystkim Bożego miłosierdzia. Amen.